Ja nazywam się Maciej Kowalczyk, jestem senior konsultantem w kancelarii Pragmatic, a to jest wideokast Tax Yeah. Prosto o Twoich podatkach. W pierwszej kolejności pomówmy o zmianach w Fundacji Rodzinnej od 2026 roku. Te zmiany były zapowiadane już w zeszłym roku, jednakże budziły one liczne obawy podatników co do ich radykalności. Stąd też zmiany zaproponowane teraz przez Ministerstwo Finansów, które są obecnie w fazie przygotowywania projektu ustawy, są dalece mniej radykalne. Co zaproponowało Ministerstwo Finansów? Są to cztery podstawowe punkty, które w istotny sposób zmienią to, w jaki sposób fundacja rodzinna jest opodatkowana. Po pierwsze, tak zwany trzyletni lock-up. Co to oznacza? To znaczy, że od momentu nabycia przez fundację rodzinną majątku, przy czym przez majątek rozumiany jest zarówno majątek ruchomy, jak i nieruchomości, jak i akcje, jak i udziały, które fundacja nabywa, przez ten czas, jeżeli fundacja w okresie krótszym niż 3 lata zbędzie ten majątek, będzie musiała zapłacić podatek dochodowy. Jednakże po tym okresie tego podatku już nie będzie płaciła. Jest to pewnego rodzaju ułatwienie, wyjaśnienie wątpliwości, które obecnie istniały, ponieważ co do zasady fundacja posiadała prawo do zbywania bez podatku majątku, jednakże istniała przesłanka w postaci takiej, że fundacja nie mogła nabyć tego majątku w celu dalszego zbycia. No i ta przesłanka, jak możecie się domyślić, budziła liczne wątpliwości. Podatnicy niejednokrotnie pytali, czy jeżeli zbędę majątek po 3 latach, po 5, a może po 10, a może po 15, to czy w takiej sytuacji będę mógł uniknąć podatku dochodowego? No i tutaj odpowiedzi były różne, jeżeli chodzi o organy podatkowe, więc możemy sobie powiedzieć, że tak naprawdę istniała bardzo duża niepewność co do tego, w jaki sposób było opodatkowane zbywanie majątku. No co też, jak możecie się domyślić, w przypadku zbywania na przykład firmy wartej na przykład 50 milionów złotych, no nie było to stanem pożądanym. Więc w pewnym sensie jest to pozytywne, że wprowadzamy teraz jasny termin, po którym zbycie majątku będzie bez podatku. No jednakże z drugiej strony, co do zasady i w obecnym stanie prawnym powinno takie zbycie być bez podatku, nawet jeżeli został ten majątek zbyty w niedługim czasie po jego nabyciu, no bo przecież mógł być on potencjalnie nie być nabyty w celu dalszego zbycia. Poza tym wątpliwość może budzić też kwestia tego trzyletniego okresu. No bo jak porównamy to na przykład z osobami fizycznymi, one mogą bez podatku przykładowo nieruchomości zbywać po 5 latach. Jeżeli chodzi o polskie spółki holdingowe, ten majątek może być zbywany po 2 latach. Więc czy wprowadzenie tego terminu trzyletniego ma jakieś uzasadnienie? Tego na pewno dowiemy się w niedługim czasie. Po drugie, co też niezwykle istotne, wprowadzono zmiany w opodatkowaniu tak zwanego najmu krótkoterminowego.
To znaczy najem krótkoterminowy ma od 2026 roku w ramach fundacji rodzinnej podlegać opodatkowaniu dochodowemu, opodatkowaniu podatkiem dochodowym. Obecnie są wątpliwości, ponieważ organy podatkowe niejednokrotnie stwierdzały, że w przypadku prowadzenia działalności w zakresie najmu krótkoterminowego fundacja musi płacić podatek dochodowy, co zasadniczo nie odpowiadało przepisom zarówno w ustawie o fundacji rodzinnej, jak i przepisom o podatku dochodowym od osób prawnych. Fakt, że ma zostać wprowadzone opodatkowanie najmu krótkoterminowego, też jest jakimś świadectwem co do tego, jakie Ministerstwo Finansów ma obecnie podejście do najmu krótkoterminowego, a mianowicie zapewne jest ono takie, że ten najem nie powinien podlegać opodatkowaniu, co już jest pewnego rodzaju korzyścią po stronie podatników, bo mogą w pewnym sensie powoływać się na to jako argument. Wprowadzenie opodatkowania najmu krótkoterminowego w pewnym sensie z perspektywy na przykład usług hotelarskich, które mogą konkurować na rynku z fundacją rodzinną, które na przykład działają poprzez spółki, no może być potencjalnie uznawane za sprawiedliwe, ponieważ te spółki no ten podatek dochodowy normalnie muszą płacić, natomiast fundacje nie, przez co w pewnym sensie na tym rynku jest zaburzona konkurencja. No, pozytywne jest też to, że po prostu ta sprawa zostanie wyjaśniona, bo budzi ona kontrowersje, natomiast pytanie budzi to, co zostanie uznane przez najem krótkoterminowy, czy też zostanie to pojęcie nieostre. No bo czy to będzie 6 miesięcy, czy to będzie 12 miesięcy, czy to będzie jakiś krótszy okres, no to się okaże tak naprawdę w toku już procedowania tej ustawy. Po trzecie, mamy zmiany dotyczące tego, że fundacja rodzinna zostanie uznana za jednostkę, zagraniczną jednostkę kontrolowaną, w związku z czym, jeżeli będą pod fundacją jakieś spółki, które będą przynosiły dochód, który będzie następnie transferowany do fundacji, na przykład z rajów podatkowych, no to będą one mogły potencjalnie być opodatkowane. Będzie się to też wiązało z dodatkowymi wymogami dokumentacyjnymi po stronie fundacji. No i w końcu ministerstwo zapowiada, że opodatkowaniu mają podlegać struktury, w których pod fundacją rodzinną są zagraniczne spółki transparentne podatkowo. To znaczy takie spółki, które nie płacą podatków dochodowych, czyli zarówno na poziomie tej spółki zagranicznej nie jest płacony podatek dochodowy, jak i beneficjenta tej spółki w postaci fundacji, gdzie jest wypłacany zysk z tej spółki, czyli samej fundacji rodzinnej też ten podatek dochodowy nie jest płacony, czyli w rezultacie w takich strukturach mieliśmy sytuację, w której tak naprawdę podatek dochodowy nie był płacony na żadnym poziomie, no i to ma zostać zmienione. To tyle, jeżeli chodzi o opodatkowanie fundacji rodzinnych. Po drugie, zmiany w zakresie wszczynania instrumentalnego postępowania karno-skarbowego. O co tutaj chodzi? Wyobraźcie sobie, że macie jakieś zobowiązanie podatkowe. To zobowiązanie podatkowe co do zasady przedawnia się z upływem 5 lat. To, że się przedawnia, oznacza, że ono wygasa, oznacza to też tyle, że po prostu organ podatkowy nie będzie mógł od nas dochodzić tego zobowiązania.
Jednakże są też przewidziane w kodeksie karnym skarbowym sytuacje, w którym ten termin przedawnienia ulega zawieszeniu. To znaczy, że nie biegnie. To znaczy, że upływ tych 5 lat niekoniecznie musi oznaczać, że nikt nie będzie robił nam problemu z tego, że nie zapłaciliśmy podatku. No i jedną z takich przesłanek jest wszczęcie postępowania o przestępstwo bądź wykroczenie związane z tym podatkiem. No i jak się okazuje, to ten sposób na zawieszenie biegu terminu przedawnienia był wielokrotnie i to już od tak naprawdę wielu, wielu lat wykorzystywany przez organy skarbowe tylko w tym celu, żeby zobowiązanie podatkowe nie ulegało przedawnieniu. Jak się okazuje, na gruncie stworzonych raportów związanych właśnie z wszczynaniem instrumentalnego postępowania karno-skarbowego, o którym będę mówił jako instrumentalnym KKS-ie, w tych sytuacjach aż w 91%, jeżeli ono było wszczynane w trakcie kontroli, to było ono wszczynane w ostatnim roku biegu terminu przedawnienia. Cóż za przypadek, nieprawda? Jeżeli chodzi zaś o postępowania sądowe, w które dotyczyły właśnie tego typu sytuacji, w których doszło do zawieszenia biegu terminu przedawnienia, to w 80 nieco ponad procentach one były również wszczynane właśnie w ostatnim roku biegu terminu przedawnienia. I co również ciekawe, aż ponad 90% sytuacji, w których były wszczynane postępowania właśnie, znaczy był zawieszany bieg terminu przedawnienia właśnie na tej podstawie, decyzja ostateczna co do wymiaru podatku była wydawana po upływie 5 lat. Czyli co tak naprawdę się tutaj działo? Organy podatkowe wykorzystywały tą możliwość do tego, żeby móc przedłużyć swoje postępowanie, ponieważ wiedziały, że w tym terminie wskazanym 5 lat nie są w stanie wydać decyzji i w związku z tym po prostu rozpoczną to postępowanie karno-skarbowe tylko po to, żeby zawiesić bieg terminu przedawnienia bez żadnych podstaw do tego, żeby ono zostało wszczęte. Na gruncie orzecznictwa sądowo-administracyjnego powstał pogląd, że ilekroć bada się to, czy to zawieszenie biegu terminu przedawnienia było właściwe, należy badać, czy ono nie było, czy to postępowanie karno-skarbowe nie zostało wszczęte w sposób instrumentalny. Jeżeli tak było, no to po prostu to zawieszenie było nieskuteczne. Natomiast kiedy można powiedzieć, że ono było wszczynane w sposób instrumentalny? Po pierwsze, kiedy to wszczęcie postępowania karno-skarbowego było oparte na domniemaniach. Po drugie, jeżeli to postępowanie było od razu zawieszane zaraz po jego rozpoczęciu. Po trzecie, jeżeli nie dokonywano żadnych istotnych czynności w tej sprawie. Po czwarte, jeżeli było ono później umarzane. Więc te przesłanki świadczyły o tym i też czasami inne, które były wskazywane w orzecznictwie, że postępowanie karno-skarbowe zostało wszczęte w sposób instrumentalny. I teraz z tym problemem zmierzył się Naczelny Sąd Administracyjny w kwietniu tego roku. To znaczy miał odpowiedzieć na pytanie, czy jeżeli postępowanie karno-skarbowe zostało umorzone z tego powodu, że nie było znamion czynu zabronionego, czyli nie było po prostu ani przestępstwa, ani wykroczenia, to czy można stwierdzić automatycznie, że takie postępowanie zostało wszczęte w sposób instrumentalny, a w rezultacie po prostu nie powinno skutkować zawieszeniem biegu terminu przedawnienia. No i niestety tutaj Naczelny Sąd Administracyjny stwierdził, że takiego automatyzmu nie ma, ponieważ postępowanie karno-skarbowe jest wszczynane w celu stwierdzenia, czy doszło do popełnienia przestępstwa, bądź doszło do popełnienia wykroczenia. No, i z tego też powodu fakt niestwierdzenia popełnienia przestępstwa czy wykroczenia nie może automatycznie oznaczać, że dochodzi do instrumentalnego wszczęcia tego postępowania. Jednakże Naczelny Sąd Administracyjny zwrócił się do Ministerstwa Finansów z postanowieniem sygnalizującym, które stało się też między innymi podstawą do tego, że Ministerstwo Finansów zaproponowało zmiany w tym zakresie. No i w pierwszej wersji projektu ministerstwo zaproponowało nieco mniej korzystną dla podatników wersję zmian, w których ograniczono możliwość stosowania tej przesłanki zawieszenia biegu terminu przedawnienia, ale tylko do określonych przypadków. Natomiast aktualnie, w aktualnym projekcie po prostu ta przesłanka zawieszenia biegu terminu przedawnienia została w całości uchylona. Można się więc zapytać, czy to oznacza, że już nie będzie wszczynane instrumentalnie postępowanie karno-skarbowe? No niestety nic bardziej mylnego, ponieważ zgodnie z tym projektem te przepisy będą miały zastosowanie dopiero w stosunku do zobowiązań podatkowych, które będą powstawały z nowym rokiem. Oznacza to tyle, że jeszcze przez 5 kolejnych lat organy będą mogły wszczynać w sposób instrumentalny postępowanie karno-skarbowe. Poza tym pozostawiono sobie furtkę. To znaczy to, że dojdzie do przedawnienia tego zobowiązania podatkowego, nie oznacza, że nie będzie można go dochodzić, ponieważ będzie można dochodzić kwotę, która stanowi równowartość tego zobowiązania podatkowego, ale już w toku właśnie postępowania karno-skarbowego, jeżeli rzeczywiście więc zajdą przesłanki do tego, że doszło do popełnienia przestępstwa bądź wykroczenia w związku z tym zobowiązaniem. No co może być o tyle korzystne, że po prostu w przypadku skomplikowanych grup przestępczych, których zbadanie wymaga dużo więcej czasu, będzie możliwe odzyskanie należności z tego tytułu. Więc w tym zakresie można powiedzieć, że zmiany są takie słodko-gorzkie, ponieważ są, natomiast na ich skutki będziemy musieli jeszcze dosyć długo czekać. No i ostatnia część, porcja zmian dla Was, to znaczy zmiany w raportowaniu schematów podatkowych. Schematy podatkowe były utrapieniem przez ostatnie lata, zarówno dla podatników, jak i dla profesjonalnych pełnomocników, ponieważ wielokrotnie istniał obowiązek zarówno po stronie podatników, jak i po stronie właśnie profesjonalnych pełnomocników do ich raportowania. Obowiązek, który często wiązał się z tym, że należało informować o czynnościach, które niekoniecznie wiązały się z korzyścią podatkową, które nie stanowiły unikania czy uchylania się od opodatkowania, natomiast trzeba było o nich informować, ponieważ polski ustawodawca przewidział, że taki obowiązek istnieje na gruncie przepisów ordynacji podatkowej. Prowadziło to do absurdalnych sytuacji, w których należało poświęcić bardzo dużo czasu i często również i środków na to, żeby dokonywać analizy i raportowania właśnie schematów podatkowych. Natomiast nie było to konieczne, ponieważ prawo unijne, które Polska implementowała, zostało implementowane z takim polskim dodatkiem w postaci przepisów, które rozszerzały tak naprawdę zakres, który musieliśmy implementować. I na szczęście to się zmieni od nowego roku, to znaczy raportowanie schematów podatkowych zostanie ograniczone wyłącznie do schematów transgranicznych. Co to oznacza? To znaczy, że jeżeli dopiero w schemacie będzie uczestniczył podmiot, który ma siedzibę, miejsce zamieszkania za granicą, to wtedy będzie istniało ryzyko, że taki schemat podatkowy będzie trzeba zaraportować. W pozostałych przypadkach tego ryzyka nie będzie. Co jest tak naprawdę kluczowe, ponieważ istniały bardzo wysokie kary, zarówno finansowe, jak i nawet możliwość pójścia do więzienia tylko z tego powodu, że nie zaraportowaliśmy schematów podatkowych, więc istniało bardzo duże ryzyko. Co się zmienia jeszcze w tym zakresie? To znaczy zmienia się to, że nie będą już wydawane interpretacje podatkowe w tym zakresie. No, tak jakby one były wydawane wcześniej, co oczywiście od tego organy podatkowe stroniły, ponieważ same nie wiedziały, w jaki sposób interpretować przepisy dotyczące schematów podatkowych. Na szczęście teraz te przepisy też zostały uproszczone, zarówno z punktu widzenia językowego, jak i z punktu widzenia układu w samej ordynacji podatkowej, co należy na pewno ocenić jako pozytywne, więc miejmy nadzieję, że te zmiany wejdą w życie. Co do całości należy więc ocenić, że zmiany, które miałem okazję tutaj omawiać, są w sumie pozytywne w zakresie schematów podatkowych, w zakresie ograniczenia wszczynania instrumentalnego postępowania karno-skarbowego, choć tutaj akurat Na te skutki będzie trzeba jeszcze długo poczekać. Natomiast w przypadku fundacji mamy pewnego rodzaju pewność co do zbywania majątku czy co do najmu krótkoterminowego. Z drugiej jednak strony jest to jakieś ograniczenie zakresu zwolnienia dla fundacji, które było dotychczas stosowane, no co już należy ocenić na pewno w sposób mniej pozytywny. Niemniej to, co trzeba zaznaczyć, niezależnie od tego, o jakich zmianach tutaj mówiłem, to ze względu na obecny konflikt polityczny pomiędzy parlamentem a prezydentem musimy monitorować to, czy te zmiany wejdą w życie i czy rzeczywiście będziemy mieli do czynienia z tymi nowymi przepisami od przyszłego roku, no ponieważ wydaje się to potencjalnie dosyć wątpliwe w aktualnej sytuacji, szczególnie w stosunku do fundacji rodzinnej, więc myślę, że w tym zakresie należy jeszcze zachować pewnego rodzaju powściągliwość. Ja dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, no i do śledzenia kolejnych odcinków programu Tax Yeah. Do usłyszenia.